Siemanko, siemanko, jestem vertez, ze mną jest ljay.
Cześć, cześć!
Siemano, siemano, witajcie w nowym trybie na Murder Mystery, jakim jest Double Up. W skrócie wam powiem, że będzie dwóch morderców i dwóch detektywów na jednej grze, także będzie mega epicko. ljay dopiero zobaczy, o co tutaj chodzi, a ja w sumie to widziałem u siebie na live'iku tak przez jakieś tam 15 minut, także no, zobaczymy.
Tak. 8% szans na mordercę, może tym razem?
Zobaczymy, co to będzie. Ale powiem ci, że to ciężko, jak dwóch morderców będzie latało, takich killerów, to naprawdę szok.
9%.
Kim jesteś?
Detektywe! Detektywe.
Co ty godosz? Co ty godosz?
To ja się boję, bo ja się boję.
To ci powiem, zobacz na tabie, widzisz gościa o niku Ksujew?
<laughs>
To jest Alex, to jest Alex. Bij Alexa, jak zobaczysz Alexa, to go zabijaj od razu.
A. Okej. <laughs> Dlaczego?
Bo go widzę, że on jest mordercą, halo!
Aha, okej. Alex, where are you?
<gasps> Nie wtryniaj mi się pod koła, bo to się źle skończy.
Halo? Halo, jakby...
Tak, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Co? <laughs>
<laughs> Dobrze, okej. Alex jest detektywem, mordercą.
Tak, bo morderca widzi drugiego mordercę, także Alex, Alex.
Dobrze. Dobrze.
Jest obok mnie, jest obok mnie, jest obok mnie, jest obok mnie, na górę, idź na górę, idź na górę, idź na górę.
Aha! A no tak, bo... Idę, idę. Idę, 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 idę.
Idź na górę, go zetnij. On ma 0 fragów, także będzie w sumie śmiesznie, jak go zgarniesz.
Idę, idę na górę, idę na górę. Idę na górę.
<gasps> Ty mnie wcześniej zabiłeś, dobrze.
O, widzę go, widzę go, widzę go.
<gasps> Nie, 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 nie! Morderca mi się drugi wgarnął pod miecz i go zabiłem.
To nie ja.
Oh my god. Oh my god, a już 10 killi miałem. 10 killi miałem.
Morderca zabił mordercę.
No mówię, odwróciłem się, jakiś typek biegnie, no to pyk w niego, no nie?
Ej, to dobre takie.
A to kurde, to drugi morderca był. Jo.
Ale masz tytuł odcinka Morderca zabija mordercę, także.
Tak.
<laughs> O nie. O, murderer!
Tak?
Je, tak.
Dobra, to jestem innocent, to jak coś, to możesz mi powiedzieć, kto jest drugim, to sobie na niego zapoluję, jak zgarnę złoto.
Ruska PvP.
<laughs>
<laughs>
Widzę to jakiś ninja z twarzy, słuchaj.
Ej, serio. Ruska PvP. Nie mogę.
<laughs> Jak to brzmi? Brzmi jak taka kobitka z Rosji, no nie?
Tak.
Z mieczem taka, wiesz, 500 kilogramów, nie? <laughs> I leci, kurde, mordować. No to śmieszny nick, śmieszny nick. O, detektyw padł.
Zabiłem detektywa!
Druga część mapy, okej.
Na dole jest łuk detektywa.
Widzę ruską PvP. <laughs> Idę stąd.
<laughs> Ale to fajny nick, bez kitu, nie?
Dobra, już ktoś zgarnął tak czy siak ten łuk. No, no, no. Po prostu. <laughs> Ruska PvP. Porobione, zniszczone. Ogarnięte, dobra, jeszcze jedno złoto. I ruska PvP się...
Ha!
Gdzie jest ruska PvP?
Ha!
Ktoś tu ostro morduje. I coś czuję ten oddech na moich plecach.
<laughs> Wcale nie!
<laughs> Czekaj, gdzie jest ta ruska? On żyje jeszcze? Żyje on jeszcze. O, on jest za mną.
Nie wiem.
Aj, god damn it. Nie ogarnąłem, że to on. <laughs>
Nawet ci nie mogłem powiedzieć, bo nie byłem obok ciebie.
No, no, no. Ale nie, bo akurat mi za zakrętu wybiegł tak, że miałem małą okazję, znaczy no, małą szansę, żeby go ogarnąć. Szczególnie, że nie miałem wybranego łuku.
Ty,
Dobra, wiesz co, porobicie to chyba.
ja tu muszę jeszcze kile nabić.
4 osoby zostały. Ej, to easy, to zrobisz to, zrobisz to.
Tak, tylko...
No, na środku biegają.
O! O.
O, nad tobą jest jeden. Na tobą jest jeden z łuku do ciebie celuje. Równo nad tobą.
A! Nie trafisz mnie!
Ktoś lecą za tobą, lecą za tobą.
Hello!
Wracaj się, wracaj się, wracaj się i ich bij.
<laughs> Siema!
Dobra, i teraz w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
<laughs>
No, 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 no. Dobrze biegłeś, dobrze biegłeś. <laughs> Ale teraz to już nie wiem.
Prawo! <laughs> Okej. O! O, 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 o.
Jest, jest. A nie, to morderca. Dobra, dobra, zostaw, zostaw go, zostaw.
Morderca, morderca.
<laughs> Bo to się źle kończy.
<laughs> To odruchowo pyk, nie?
No ja też, no nie, że ktoś jest. O, to dawaj go.
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie widzę, tu nie...
Jeden innocent został.
You win!
O, GG!
Jej!
Porobiliście. <laughs>
Ale fajnie być mordercą. Szkoda, że ty nie byłeś mordercą, to było dobre.
No, to wtedy byśmy taką siekę zrobili.
To już teraz na kolejne 10 rund ja nie będę <laughs> mordercą, także 1%.
Ale nie, musimy, kurde, na to polować, żeby się udało nam razem, to wtedy robimy taktykę na przykład tak są dwa piętra, że ja biorę <laughs> niższe, ty wyższe i takich łoimy, że szok.
Mhm. <laughs> Można, można.
To będzie sztosowe. Innocent.
Innocent.
O, pa, mamy to samo. <laughs>
Wow, robimy taktykę, uciekamy.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Kurczę, ta mapa jest duża.
No właśnie bardzo dużo.
Także przyps troszeczkę.
Dobra, detektyw to jest ta dziewczynka, w sensie...
Aha, co detektyw, to tam obojętne kto, ważne.
Czemu ty mierzysz od razu? No, debil, no po prostu debil, no.
No tak. <laughs> Innego wytłumaczenia nie ma. A najgorzej jak jeszcze strzeli, no nie? Celuje. Tak, no a nie strzelisz i pyk, nie macie.
Tak, tak, tak.
<laughs> Coś było, nie? Wydawało mi się.
Też obserwuję. Póki jest dużo osób tutaj.
Póki co nikogo nie widzę.
No coś ginie, ale kurde gdzie? A ten w wodzie ginie, co?
O!
No nie gadaj, że on w wodzie zginął!
Come on, serio?
<laughs> Szok.
Nie, nie, on wyszedł. Dobra, okej, już myślałem, że to ten, co w wodzie był.
A, okej.
Serio, bo to tak <laughs> wyglądało.
Dobra. Jak coś, tutaj, do widzów powiem, że jak coś, to nie ma... O, GG.
O!
Wszyscy padli.
O!
Okej. Pa miał jeden kill, a jednego miał 0 killi morderca, jak go <laughs> wyłapali.
O! Ty, ja nawet nie wiem.
Jak coś, to u mnie nie ma dźwięków z gry, ale to ma swój określony powód, ale nie powiem, zgadujcie. <laughs>
<laughs>
Taki troll dzisiaj ode mnie dostajecie. Trollolo. Żeby pomyśleć, dlaczego.
1% to nie ma to tam, to nie ma co, nie ma co.
O. A ja kto będę? Kim będę? Innocent.
Ta, innocent, no.
No nie, niestety, dali tylko centa. Mały ten donate. <laughs>
A tu pyk, jestem jednak morderca i idę ci na plecy. <laughs>
A to nagle ja też morderca i cyk i koniec. <laughs>
To by było dobre. <laughs> I tak we dwójkę się zabili. <laughs> O nie. Goni cię slime. A nie, może nie. A może tak? Ten slime z slime'ową główką, ale nie wiem.
No.
Tak jakoś bieg za tobą właśnie.
Spoko, zrobiłem teleport na drugą część mapy.
A to okej.
<gasps> Ktoś mnie zabił! O, come on! To jest gościu w czapce Mikołaja.
Czyli jednak.
Jest taki zielony.
Okej. O
Czekaj.
czapce Mikołaja mówi.
Chyba Ande Drengen. Chyba tak. No. Ande Drengen to jest morderca na pewno.
Andedrengen.
<laughs> Leci do ciebie, leci do ciebie, uciekaj, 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 uciekaj.
<laughs> Jaki nick w ogóle.
Dobra, nie leci na ciebie, okej.
O, ale to było bliskie.
Jak się przyczaił tam.
To było bliskie.
A no.
Napisałeś, że to tam on jest?
Nie, bo jak umarłem, to nie mogę pisać na globalnym.
A.
Także możesz napisać Ande Drengen.
To czekaj, to ja napiszę. Ande Drengen.
No i good. A teraz gościu, o nie! <laughs> No zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, kto jest drugim mordercą, bo ktoś w ogóle pada? Patrz, nie zabijał się. Co jest, tylko ja padłem?
<laughs>
<laughs> I chamstwo.
Ej, ja go w ogóle nie widzę, w sensie na tabie.
Tak. Tego Andrengen? Już umarł.
No, jaki on ma...
Już umarł.
Tak?
Mhm.
Aha, okej.
Bo chyba go stanty zabiły na środku.
Ale no to AFK murde... Ale to co, wygraliśmy? Nie, gramy dalej. A no, bo dwóch jeszcze...
Nie, jest drugi morderca.
A no tak, no tak.
O, detektyw padł, możesz sobie mapkę odpalić, zobaczyć, gdzie jest łuk. To wtedy będziesz wiedział też, gdzie morderca.
Tam jest łuk. Dobrze. To ja tam zaraz idę.
Mm.
Idę po łuk. Idę po łuk. Nie, to jest morderca! Nie, to nie jest morderca.
Nie, tamten ma łuk.
A może morderca?
O, już.
You win!
<laughs> GG.
Jej!
Dobra, halo, dajcie mi pograć tutaj. <laughs> Za szybko padam.
Nie wiem, jak ja to robię, ale ja dobry w tą grę jestem w ogóle, także...
No kurde, nie? <laughs>
<laughs> Lata po mapie, nie ogarnia nic, ale najważniejsze, że jestem...
I żyję do końca.
A, ja tam się po prostu cieszę grą w sobie tam.
Dobra, teraz nam się uda, słuchaj.
Play for fun, not for win. No ja mam 2%, więc ja nie wiem jak ty, ale...
Uda nam się.
Raczej mało szans. Innocent to nie, to...
No masz. <laughs> To uważaj na Gustawa Birkera Ruda.
No. Gustawa Birker, co kuwa? Gustaw Birker, okej, ten. To jest zielony cały taki, dobra, głowę zieloną.
Mhm. Tak, tak.
Ogarnę.
Uważaj, uważaj. O, morderca padł.
Uuu. Uuu. My.
Dobra. Okej, teraz tutaj łoję.
Potion. Daj potion.
Gustaw nawet kogoś zabił.
Potion. Potion.
Pum, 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 pum.
Mystery potion. Co będę miał?
Pum, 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 pum.
No nie no, blindness, naprawdę, serio.
Nie, to jest morderca, uff. Nieważne, nieważne, nie było tematu.
O.
Nie było tematu.
A, bo ty byłeś mordercą, nie?
Tak, zabiłem drugiego mordercę.
<laughs> A znowu?
<laughs> Nie, bo wiesz co? Kliknąłem, żeby mieczem rzucić, no nie? I zobaczyłem, że to jednak morderca biegnie przede mną, to odbiłem myszką w lewo, ale i tak miecz w tamtą dokładnie stronę poleciał.
Aha. O nie, o nie.
<laughs> Także tutaj akurat wina troszeczkę tego z czegoś, co steruje. Zdecydowanie.
Innocent. Ale to ty dobry, dwa razy żeś swojego kumpla zabił.
A co? Ej, no w końcu jestem mordercą, halo. <laughs>
<laughs> O, no ręka się omskła, no co zrobisz, no.
Ta gra nie przewidziała, że chcę być ultimate mordercą, nie jakimś tam zwykłym strzelaczem, że tak powiem.
<laughs>
O, ktoś wezwał pająki, jak mi przykro. Dobra, jak zobaczysz mordercę, to daj znak.
Ta, będę krzyczał.
Daj znaka. Bo mam deta, mam łuka. Łuken tuken. To trzeba wylukać pana, który tutaj może robić źle i niedobrze.
Patrzam, patrzam, ale nie widzę.
Boją się, kurczę. Hop.
No a co ty myślisz? Tu dużo ludzi jest, to wiesz.
No.
Dużo świadków.
<laughs> Ale mi to nie przeszkadzało i siaka była.
No to wiesz, jak jesteś dobrym mordercą i gdzieś tam ktoś nie... O!
Gdzie? Gdzie to było?
Ktoś padł. Ktoś padł.
No. Ale to chyba nie w tym pomieszczeniu. Raczej.
No, bo tutaj nie widzę nikogo, żeby mu się padło. Także tu jest spokój. Spokój, spokój. I ha.
Ale cały czas coś ginie.
O.
No nie zabierać mi złota, bo ja chcę łuk. O.
<laughs>
Dobrze, mam łuk.
Good, good. Też mam łuk, tylko że morderca chyba jest na dolnym piętrze.
Co to za...
Nie wiem, czy jest sens tam wchodzić i zajrzeć.
No to nie, no czekamy na niego.
Gościu chyba... Ten? Jakiś gościu chodził w czarnym.
Czarny, mówisz?
Tak.
Nie widzę takiego zioma.
Tylko nie wiem, czy on był latał z łukiem.
<laughs> Boże, biedny z pająkami walczy. <laughs> Ha.
No i spadłem. Tak ci powiem, że kurczę, nie wiem.
A to nie jest ten ziomuś...
<laughs>
A nie, to ten se tam stoi po prostu na górze. Dobra, to nie.
Mhm. Myślę, że ktoś, kto teraz ubija, to bardzo się boi. <laughs>
No na pewno.
To na ten dół trzeba spojrzeć raz jeszcze.
Ale ani razu jeszcze go nie widziałem. Tu mamy detektywa.
Czekaj, widzę tego w czarnym.
Detektywem chyba jest...
Czekaj, idę tego w czarnym zabić. Najwyżej po prostu fail. Zabity. Morderca. Dobrze.
Jednak. A ty kurde.
Mhm. Okej. O, i win.
O!
<laughs> GG.
Dobrego nosa masz, no dobrego nosa.
A, się udało.
Grało się w Murder Mystery wcześniej, co nie?
Dokładnie, dokładnie. Także słuchaj, ja wpisuję hub.
<laughs>
Uciekam. <laughs> Także słuchajcie, tak wygląda nowy tryb tutaj na Murder Mystery, czyli Double Up. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie, czy wam się podoba, czy nagrywać go częściej i wtedy będzie wszystko wiadomo. Także jeśli wam się też podobało, zostawcie łapeczkę w górę, wbijajcie do LJ'a i zapomnieliśmy chyba powiedzieć na początku, ale wczoraj też był odcinek u LJ'a z Murder Mystery, tylko że klasycznym.
A, to no.
Także jeśli nie byliście, to akurat macie dodatkowy odcinek teraz do obejrzenia.
Klasycznie, tak.
Także info jest, wczoraj był, zapraszamy jak najbardziej.
I jeszcze piszcie, jakie chcecie minigierki.
Tak, jakie chcecie minigierki, żebyśmy tutaj razem nagrali.
To coś tam ogarniemy.
O, będzie dobre, będzie dobre. <laughs> Już widzę ten spam. Bed Wars! <laughs>
No i żeś im dał teraz i teraz będą pisać, tak no.
Ale nie, to też coś innego piszcie. Także no, <laughs> to tyle od nas.
<laughs> Bedwars albo coś innego.
Tak, dzięki za obejrzenie.
<laughs>
Do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej!
Hej, hej.
<laughs>